5 czy 7 wręcz przetargów również w tym roku nie znalazło nabywcy. Szczególnie trudnym do udźwignięcia zagadnieniem jest to, że jest to kompleks zabytkowy, co oznacza konieczność uzgadniania inwestowania właściwie w każdą rzecz, która będzie podlegała remontowi.
Mamy dane z kilku ubiegłych lat z Agencji Nieruchomości Rolnych. Przychody palmiarni to jest poniżej 300 tysięcy złotych i te przychody spadały 271 tysięcy w roku 2009, 240 w roku kolejnym. Tu mamy dane za połowę roku 2011, to jest 140 tysięcy. Koszty w każdym z tych lat to było około 800 tysięcy złotych, więc Agencja Nieruchomości Rolnych dokładała do palmiarni około pół miliona złotych rocznie.
Szanowny Panie Prezydencie, w związku ze złożonym przez Pana wnioskiem o umorzenie należności przysługujących od gminy Wałbrzych z tytułu odszkodowania w związku z nabyciem z mocy prawa nieruchomości zasobu własności rolnej Skarbu Państwa w łącznej kwocie 826 tysięcy wraz z odsetkami, informuję, że wniosek został pozytywnie zaopiniowany przez oddział terenowy we Wrocławiu i przekazany do ministra rolnictwa i rozwoju wsi celem wyrażenia zgody na umorzenie. Z informacji przekazanej przez ministerstwo wynika, że Pana wniosek został rozpatrzony pozytywnie. Dzięki czemu mogę powiedzieć, że pierwszą ratę Agencja Nieruchomości nam w wysokości 826 tysięcy praktycznie sfinansowała. Dzięki temu